Najpiękniejsze duchowe bajki, część trzecia. Kazik i Kraina Luster. A więc człowiek siedział w ciszy po rozmowie z Bogiem, która poruszyła go dogłębnie. Jego serce było wciąż pełne pytań, ale nie tych buntowniczych, tylko tych, które rodzą się z głębokiego pragnienia zrozumienia. Z lekkim uśmiechem i czułością w głosie powiedział: Jeśli to wszystko prawda, jeśli naprawdę jesteśmy jednym, to chciałbym zapytać o jeszcze jedną rzecz. Zauważyłem, że świat często mi odpowiada, że kiedy jestem szczery, to spotykają mnie ludzie, którzy też są szczerzy. Kiedy jestem przestraszony, przyciągam chaos, jakby wszystko było lustrem. Czy to możliwe? Czy naprawdę świat jest moim odbiciem? Bóg, a właściwie ta mądrość w środku jego istoty, ta sama, która prowadziła go od początku, uśmiechnął się i rzekł. To bardzo piękne pytanie i zasługuje na odpowiedź inną niż słowa. Odpowiedź, którą trzeba poczuć. I wtedy człowiek, a właściwie Kazik, bo tak właśnie miał na imię, poczuł, jak ogarnia go miękkość snu, jakby ktoś przykrył jego świadomość puchową kołdrą ze światła. I nagle już tam był, w krainie luster. Nie przyszedł tam jak turysta, nie wszedł przez drzwi. Raczej wyłonił się z samego środka tej przestrzeni. Wszystko było tu zrobione z migoczących tafli błon, kryształowych fal i tęczowych dźwięków. Powietrze pachniało lawendą, a wiatr niósł szepty, jakby każdy jego krok był odbijany przez samą rzeczywistość. Kazik rozejrzał się i zobaczył przed sobą pierwsze lustro. Ale nie było to zwykłe lustro. W jego tafli nie widział swojej twarzy, lecz emocje. Gdy podszedł bliżej, jego odbicie zmieniło się z każdym jego uczuciem. Uśmiechnął się lekko, a obraz w lustrze rozświetlił się jak poranek. Poczuł niepokój, a tafla zmarszczyła się jak wzburzone morze. To lustro pokazuje to, co nosisz w sercu, odezwał się głos, który już znał. Bo serce odbija się na wszystkim, nawet na kwiatach, które mijasz, na twarzach przechodniów, na tonie głosu ludzi wokół. Kazik poszedł dalej. Kolejne lustra były coraz bardziej niezwykłe. Jedno odbijało myśli i pokazywało, jak niewinne słowo potrafi zmienić obraz całego świata. Inne odbijało intencje. I tam Kazik zobaczył, że nawet dobre czyny, jeśli podszyte lękiem, odbijały się cieniami.
I wreszcie trafił do miejsca, gdzie nie było luster ze szkła, lecz z żywych istot. Naprzeciw niego stanął chłopiec, który wybuchł śmiechem na jego widok. To twoja radość, Kaziku. Zobacz, jak potrafi zarazić innych, powiedział głos. Potem pojawiła się kobieta, która spojrzała na niego z nieufnością. To twój lęk z wczoraj, który rezonuje w niej dziś. I starszy pan, który podał mu rękę z czułością. To twoje współczucie, które wysłałeś kiedyś komuś, kto był samotny. Wraca teraz innym gestem. Kazik poczuł, że serce mu się rozszerza. A więc ludzie też są lustrami? Tak, Kaziku. Czasem najbardziej prawdziwymi. To oni pokazują ci, co jeszcze masz do pokochania w sobie, albo co już uzdrowiłeś. Wędrując dalej, dotarł do największego lustra w całej krainie. Nie było gładkie. Złożone było z milionów drobinek z drgających fraktali, jakby światło samo w sobie zapomniało, że jest jednością i odbijało się nieskończenie w sobie. To lustro jest światem, szepnął głos. Zobacz. Kazik spojrzał. Widział tam swoje wspomnienia i przyszłe wersje siebie. Zobaczył wszystkie swoje reakcje, które odbijały się w oczach innych i wszystkie momenty, w których kochał, nawet jeśli wtedy o tym nie wiedział. A co, jeśli nie podoba mi się to, co widzę? To zmień źródło światła. Nie ustawiaj tafli inaczej, ale rozświetl wnętrze, bo obraz zmienia się wtedy, gdy zmienia się centrum. Nie walcz z odbiciem. Pogłaszcz swoje światło. Przytul swój cień. Zacznij od siebie, a świat nie będzie miał wyboru. Odbije cię tak, jak ty odbijasz siebie. Kazik obudził się tego dnia inny, ale świat był ten sam. Z tą tylko różnicą, że zaczął się do niego uśmiechać.